Witajcie, z tej strony Vertin, a to jest filmik poświęcony i moim informacjom i pytaniom. Nazywam je informacje pytania, bo nie miałem innej nazwy. Pie- pierwsze, co chciałbym wam powiedzieć, to e, zależy mi na tym, żebyście słyszeli mnie jak najlepiej. I, i będzie sześć opcji do wyboru, jak chcecie, żebym nagrywał, z jakim dźwiękiem. I doty- te informacje dotycz- dotyczące tam y, y, Survival Gamesów i Sky Island. Dobra, to więc zaczy- za- zaczynajmy. Y, tutaj mam y, mój mikrofon, nie jest tak za dobry, ale działa. I tutaj moja pierwsza, gramy tutaj plus dziesięć tych wydajności. I zaczynamy. Pierwsza opcja, będę mówił, będę mówił słowa cześć, tutaj Vertin i tak y, będzie plus y, y, z tłumieniem zakłóceń albo bez i będziecie mieli do wyboru już sześć. Piszcie po prostu w komentarzach jeden, dwa lub trzy lub cztery lub pięć lub sześć i to będzie świadczyć, y, że y, tak będę nagrywać. Dobra, to zaczynajmy. Pierwsza opcja, cześć, tutaj Vertin. Druga opcja, cześć, tutaj Vertin. Trzecia opcja, cześć, tutaj Vertin. Czwarta opcja, cześć, tutaj Vertin. I zapomniałem, pomyliłem się, nie jestem dobry z matmy, to będzie cztery, będą cztery, będzie osiem opcji. Dobra, teraz z tłumieniem zakłóceń. Proszę. Piąta opcja, cześć, tutaj Vertin. Szósta opcja, cześć, tutaj Vertin. Siódma opcja, cześć, tutaj Vertin. Ósma, ósma opcja, cześć, tutaj Vertin. Yy, dobra, to ustawię sobie tak, yy, tak, tak, dobra. Yy, a właśnie informacje, yy, wy, wybierzcie sobie, który mam nagrywać, a w następnych odcinkach będzie właśnie z takim, tak, z takimi ustawieniami. E, właśnie, informacja, o informacje dotyczące Survival Gamesów. Już mam y, nagrany, bo mnie widz prosił, żebym więcej tego nagrał, to nagram z miłą chęcią, już y, zobaczycie, jak mi tam wyszło. Ale to jest opcją, nie pamiętam już jaką, ale nie będzie z taką chyba jak wy wybierzecie, jeżeli się uda, to będzie z taką opcją, nie wiem sam. A właśnie, Skywarsy. E, Skywarsy też, y, y, znaczy nie Skywarsy, przepraszam, Sky Island, y, mam już jeden odcinek y, nagrany i niedługo go wstawię. No dobra, to będzie na tyle w tym od, y, o filmiku. Wybierzcie sobie, wpiszcie w komentarzach, jeżeli wam się to podobało, zalajkujcie. Dobra, cześć.